Wychodzimy z kościoła, bo tu mamy kolejną tajemnicę, kolejny sekret. Zobaczcie, tam pod spodem, pomiędzy tymi płytami coś jest. I ja od księdza Stefana, który opiekuje się tą parafią, już wiem, jak tam wejść. Idę śladem tej pustki. Jest, zobaczcie. Po prostu, o, nie jest to łatwe. Jest tam jakieś zejście, no trochę pajęczyn. Po co? Schodzimy. Nie jest to bardzo łatwe, słuchajcie. O, tej wysokości tunelik. Mam tu przygotowaną latarkę. No i zobaczymy, co dalej. Nie jest tutaj wygodnie, trzeba iść kucając. Tutaj jest błoto i to jest tunelik, który dokładnie biegnie dookoła całego mauzoleum. Chodźcie, zobaczymy. Idę tu po bokach. O, dokładnie widać coś jakby kanały do przepuszczenia powietrza. I jest kilka po drodze. Mauzoleum mamy z tamtej strony. Tu jest zewnętrzna część całego kompleksu. No i zobaczymy, dokąd nas to doprowadzi. Prawda jest taka, że ksiądz proboszcz wpuścił nas w kanał. I to dosłownie, bo ta część z tej zewnętrznej strony wygląda tak, jakby tędy miała spływać woda. Tam na zewnątrz zresztą widać takie odwodnienie, czyli być może tutaj miała się również gromadzić woda. I teraz pokażę Wam, dla kogo ten tunel, który przeszliśmy dla Was, został zbudowany. Dla zaledwie 3 osób, co jest też tajemnicą tego miejsca. Popatrzcie, mauzoleum Magnisów i Oppersdorffów. Przygotowano raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 miejsc pochówku, ale tylko w 3 znalazły się trumny. Pytanie, dlaczego?
Każdy z tych sarkofagów może ważyć podobno nawet do 2 ton. My nie jesteśmy w stanie tego określić, ale wystarczy spróbować podnieść to. Anton von Magnis, twórca tego mauzoleum, oraz jego kuzynka i jej matka Sofia Oppersdorff, urodzona jako hrabianka Magnis, i Karolina. Ich zdjęcia leżą tutaj. Te sarkofagi są bardzo nowoczesne jak na swoje lata, potężne, ciężkie, a nad nimi na ścianach widać, tak jak na ogrodzeniu, maki, maki, które symbolizują wieczny sen. Tu w środku znajdują się przepiękne trumny. Natomiast te wszystkie sarkofagi są z całą pewnością puste. A wiemy o tym dlatego, że w latach 70. przeprowadzany był remont. I wtedy już sprawdzono, że nie ma tu żadnych ukrytych, jakby niektórzy chcieli, skarbów, chociaż było takie przypuszczenie, że być może w tych sarkofagach coś mogło zostać ukryte. Skąd ten pomysł? Mianowicie w 1945 roku ostatnia hrabina von Magnis, mieszkająca w pałacu w Bożkowie, kazała swojemu kamerdynerowi, niejakiemu Kacprowi czeskiego pochodzenia, ukryć różne rzeczy pod pałacową fontanną. Te rzeczy zostały przez miejscową ludność odnalezione już po wojnie. Następnie pojawiły się służby, pojawiła się milicja, zarekwirowali te rzeczy. To była porcelana, srebra. I wiecie, co jest najdziwniejsze? Że nie ma ani jednego dokumentu, który by nam powiedział, co się z tym stało. Natomiast ten tunel, w którym byliśmy przed chwilą, został stworzony właśnie dla ludzi, którzy mieli być tu pochowani, po to, żeby było tu sucho, żeby tu można było to dobrze napowietrzyć, żeby nie było tu wilgoci, bo wtedy ciała przechodzą zupełnie inny proces i dłużej utrzymują się w dobrym stanie. Tu jest jeszcze jedna ciekawostka warta zbadania, ponieważ podczas powodzi przez wiele lat wszystko dookoła było zalewane, kościoły, cmentarze, ale nigdy to mauzoleum, więc ten tunel, którym szliśmy przed chwilą, również mógł mieć z tym jakiś związek. No i ostatnia rzecz. Tutaj nieboszczycy mieli ciepło. To pomieszczenie było ogrzewane.
Mauzoleum rodu Magnisów w Ołdrzychowicach Kłodzkich. Zagadka goni zagadkę, chociażby te trzy groby tuż przy mauzoleum. Dlaczego hrabia Magnis, który leży pomiędzy dwoma siostrami zakonnymi, nie został pochowany w mauzoleum, w krypcie? Dlaczego jest poza jego obrębem? Każdy kawałeczek ściany, każdy kawałek marmuru ma tu jakąś historię, więc najlepiej zadzwonić, umówić się i zwiedzać to miejsce bardzo świadomie. A kiedy już wejdziecie do górnej części mauzoleum Magnisów, usiądźcie na ławce i zobaczcie, jaka tam jeszcze czeka niespodzianka.